Hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj tak po prostu będziemy przechodzić sobie y, jakieś pięć parkurów stopki. Y, przepraszam, że tak po prostu y, nie ma tutaj pokazane, jak ogólnie wchodziłam i w ogóle na ten parkour, ale y, miałam już jakieś dwie minuty odcinka i się okazało, że nagrywanie się wyłączyło, także no. I ogólnie nie ma bata, muszę przejść te pięć parkurów. I to jest właśnie pierwszy z nich, mam nadzieję, że będzie z nim dość łatwo. Ogólnie wy tego nie widzicie, ale ja tutaj mam klucz, bo po prostu przycięłam tak ekran, żeby tego nie było widać, nie? Żeby po prostu nie było widać tego, czym nagrywam. I ogólnie przepraszam bardzo za moją chrypę, ale zaczęłam nagrywać odcinek, a tu proszę, chrypa. A wcześniej jak sobie rysowałam i ogólnie, no to, to nie miałam jej. Także po prostu nie wiem, może by tak skrót zrobić? No, ale ja to normalnie mądra jestem, nie? Nie, no nie. A i w ogóle zapomniałam powiedzieć, a raczej przypomnieć, yy, zbieram prezenty na odcinek, także moja nazwa to użytkownik L, znaczy, przepraszam, użytkownik L, jak kto woli zresztą. No i po prostu yy, możecie coś dać, jak już się zbliżamy do stu prezentów, także niedługo będzie otwieranie, więc, więc po prostu póki macie czas. Na razie jest siedemdziesiąt jakieś, no a tymczasem my idziemy na kolejny parkour. Mam tu już kolejny parkour, nie wiem jak mi pójdzie, ponieważ w sumie nawet go jeszcze wcześniej nie widziałam, także no trochę się cykam, muszę to przyznać. Mam nadzieję, że nie pominęłam żadnego klucza ani nic, bo był przypał. I ogólnie możecie pisać w komentarzach, jeśli... Aha, ekstra, świetnie. Także po prostu, jeśli YouTube mi znowu nie zablokuje komentarzy bez mojej po prostu wiedzy, no to po prostu napiszcie, co wy robicie na kwarantannie, bo ja robię zadania, rysuję, gram sobie w Blockstar Planet, w M S P czasami też. No różne rzeczy robię. No i też oglądam YouTube'a i różne anime oglądam, ale to tam wiecie. Najczęściej po prostu zadania robię i rysuję, co można zobaczyć na mojej story na Instagramie, ale no... Ale i tak rysunki wstawiam na moje prywatne konto, takie ogólnie tylko dla znajomych, więc... Więc po prostu raczej mało osób je widzi.
Ej, wy, całkiem dobrze mi póki co na razie z tym parkurem idzie, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Łohoho, nie zauważyłam tego. Dobra, czyli zgaduję, że teraz mamy szukać klucza. Hmm, może tutaj gdzieś będzie. Też warto szukać pod tymi cosiami. O, mówiłam. No pokazałam im, no same nie znajdą sobie, no. No i mamy metę, więc jeszcze tylko trzy parkury i my widzimy się już na kolejnym. Myślę, że teraz spróbujemy z tym parkurkiem. Nie wiem, jak mi wyjdzie, ponieważ jest niemożliwy, więc poziom trudności będzie trochę większy niż na tamtych poprzednich dwóch parkurach, a ja w ogóle na ten parkur nie wchodziłam, ponieważ jak widzicie nie mam klikniętego lajka. Aha, spoko. A ja ogólnie klikam tylko to, na czym przeszłam, więc yy, jakby to powiedzieć, po prostu wiem, co przechodziłam yy, na Blockstar Planet, a czego nie przechodziłam. No chyba, że wejdę na bitwę i polubię, to wtedy nie wiem, czy przechodziłam to jako parkour, czy po prostu grałam w to sobie jako bitwa, nie? No ale dobra, wracając tutaj, jak widzicie, mam takiego dziwnego skina. Ja go ogólnie na nocowaniu robiłam y, u mojej babci, także no fajnie. Akurat tak chciało mi się pograć w Blockstar Planet, to pomyślałam, że zrobię sobie dwa nowe skiny, bo jeszcze mam, jeszcze mam jeden, ale na parkurach się już nie da zmieniać, także no. Przez pewnie tego buga z lataniem. Wow, ledwo. Ale duże odstępy, no. Dobra, jakoś, jakoś poszło, nie? O. Ogólnie w sumie y, zastanawiam się, czy nie nagrywać jakichś poradników rysunkowych, chociaż ja to tam jeszcze nie rysuję jakoś mega super ekstra świetnie, ale tak się po prostu zastanawiam. O, słuchajcie, meta, nie wiem jakim cudem mi się udało dojść do mety, ale to nawet nie było takie trudne, jak się wydawało, więc no, widzimy się na kolejnym parkurze. Myślę, że teraz warto spróbować z tym parkurem, chociaż nie mam pojęcia, czego się mogę tutaj spodziewać. Wygląda szalonie. Szalenie? Nie wiem. E, tak więc przechodzimy. Aha, dobra. Dobra, dobra. Dobrze, że się jakby rozejrzałam w tył. E, I w ogóle to Mam, myślę, że na koniec będziemy mogli przejść, znaczy ja będę mogła przejść jakiś niemożliwy znowu parkour, ale to nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi ta grypa później, Boże, chrypa później przejdzie, bo, bo ja nie wiem po prostu, co mi się dzieje, nie? Ale to już ja tak chyba mam po prostu. No bez jaj. Aha, dobra, zapomniałam, że po tym się da wspinać. Tylko że ja nie jestem jakimś prosem, więc... No tak, jak widzicie, prawie się skułam. Bo jestem słaba. Nie wiem, czy jakbym między to weszła, to bym spadła, czy jak. Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. O Jezu, zapomniałam, że istnieją takie klocki. No i świetnie, zaczynamy od kryształu. I w ogóle pierwszy raz w tym odcinku używam właśnie kryształa. Czy tam kryształu, nie wiem. Yy, yy, nie jestem zbyt dobra w wymawianiu, znaczy w odmienianiu wyrazów chyba. Ale no dobra, jakoś trzeba przeżyć. Ach, poczujcie, znaczy usłyszcie to klikanie. Asmir, normalnie, kurde. <laughs> Nie no, nie wiem. Nie wiem, czy mi się to uda przejść, serio. Klik, klik. U. Nie no, fajne to nawet jest, jak mam być szczera. No teraz to nie pasuje ta kolorystyka. No po co jakieś tutaj, kurde, czerwone, żółte, zielone, no. A było tak ładnie. Ue. Yy, Okej, dobra. Oho, super. Głupia smoła. Najlepsze jest to, że chyba właśnie tą smołę ja mam sama, tylko, tylko nie mam zwykłej, więc no super ekstra, świetnie. Uuu. Wow, no to jest fajne akurat. To mi się podoba. To akurat ciekawy pomysł miała osoba, która to trw, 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 no kurde, która to tworzyła. Nie wiem, co mi się dzieje, język mi się plącze, omygy. O, fajnie. Świetnie. Słuchajcie, przeszłam. To teraz pora na ostatni parkour. Okej, teraz tak jak obiecałam, przechodzę niemożliwy parkour i naprawdę też nie wiem, czego mam się spodziewać. Pewnie będzie okropnie, ale Bo teraz parkury są dość trudne, jeśli mam być szczera, bo na przykład jakieś dwa lata temu to tak jeszcze to w ogóle niemożliwe, to był, to miało w ogóle po prostu inne znaczenie, nie? Jak ktoś grał za czasów y, R B P, czyli RoboBlast Planet, czyli y, to była wcześniejsza nazwa ogólnie Blockstar Planet, y, no to po prostu mogliście wiedzieć, jakie tam były parkury. Y, nie pamiętam, w którym to było roku, w każdym razie za czasów Robopla-, RoboBlast Planet jeszcze nie grałam, ale jakieś dwa lata temu to już powiem wam, już też by, były w ogóle inne parkury niż teraz są. Łatwiej było znaleźć takie jeszcze, które przetrwały z czasów RoboBlast Planet, ale to wiecie. Bo to w ogóle to było coś po prostu innego, nie? A teraz tak wow, normalnie, ale kurczę, ładnie, ładne te parkury są mega, nie? A tam to zazwyczaj pomarańczowa lawa, bo innych nie było. Yy, po prostu. Yy, co jeszcze mogę tu dodać? Były, były po prostu, było po prostu dużo takich prefabrykantów w różnych kolorach, nie że tylko tak wiecie, nie że w jednym, żeby to jakoś dopasować, tylko było dużo kolorów. Uuu. Nie no, świetnie, ekstra, brawo ja. Ja już bym chciała do szkoły wrócić. Aha, świetnie, bo ja ogólnie co chwilę zmieniam temat, ja powinnam się skupić na grze. Ale szczerze mówiąc, jak rozmawiam, to lepiej mi się gra. Także ja nie wiem, czemu tak jest, ale no tego się chyba po prostu zmienić nie da, tak? Nie no, ekstra. Mika gwizda na odcinku. U. Świetnie. Brawo ja.
Mam nadzieję, że uda mi się to przejść, bo po prostu już to przechodzę jakieś trzy minuty i nie chcę marnować odcinka, a już mi dobrze po prostu idzie. Jeden raz się skułam w poprzednim parkurze, więc no. No nie! Dajcie jakąś uleczałkę! Kurde. E, dobra, to gdzie ja mam iść? Aha, dobra, mam iść tu. Nie! Jezu, serio. A, no tak, już wiem, czemu tego nie przeszłam, bo ja to próbowałam ogólnie przejść, ale no nie udało mi się po prostu, no. Albo jakiś podobny przechodziłam, w każdym razie nie pamiętam. Chyba jakiś podobny, no. Bo tam nie było takiego czegoś. Ojć. Jak ja mam to zrobić, powiedzcie mi? Wow, nawet nie było tak źle. Jej, słuchajcie, udało mi się to przejść. Wow!